Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek dwudziestego ósmego kwietnia. To jest nowy początek tygodnia. To są nowe wstawaki, bardzo wyjątkowe wstawaki w tym tygodniu, ale to wytłumaczę po czołówce. Bez żadnych zbędnych już przeszkadzajek. Zróbmy czołówkę. Zapraszam. Jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam Was bardzo serdecznie w tym pierwszym odcinku w tym tygodniu. Kochani, w zeszłym tygodniu zaczęliśmy wstawaki po powrocie, wiecie, po okresie wielkopostnym. One oczywiście były nagrane wcześniej, jeszcze przed Wielkanocą, więc w tym tygodniu trochę wyglądało tak, jakby się nie wydarzyło to, co się wydarzyło. Kochani, bo oczywiście w poniedziałek wielkanocny odszedł do Pana Boga papież Franciszek. I moi drodzy, w związku z tym w tym tygodniu chciałbym, żebyśmy ten tydzień, taki trochę można to nazwać tydzień pogrzebowy papieża Franciszka, bo pewnie dopiero po najbliższej niedzieli zacznie się konklawe albo jakieś przymiarki do tego konklawe. Powinno się odbyć zazwyczaj między czternastym a dwudziestym dniem po, po śmierci papieża. To zrobimy sobie, kochani, taki tydzień właśnie wspominania papieża Franciszka. Kochani, nie będzie naszego normalnego trybu wstawakowego, różnych cytatów, ciekawostek i tak dalej, tylko po prostu będzie, kochani, sześć odcinków z sześcioma cytatami z papieża Franciszka, takimi, które bardzo mnie poruszają, takimi, które są dla mnie jakimś jego, wiecie, dziedzictwem i przesłaniem. Więc takie odcinki bez żadnych głupot, tylko po prostu przesłanie franciszkowe, którym się oczywiście będziemy jeszcze zajmować. Ja ciągle mam, wiecie, w głowie te takie konieczności w sobie, żeby zająć się jego kilkoma encyklikami z wami. Jak zawsze na wszystko nie było czasu. Może teraz w końcu będzie, kiedy, kiedy Franciszka no już tutaj, przynajmniej na ziemi, z nami nie ma. Kochani, posłuchajcie najpierw pierwszego zdania poniedziałkowego, franciszkowego. Boże, jakiego pięknego, bardzo oczywistego, bardzo prostego, ale to jest w ogóle zdanie, klucz chyba do wszystkiego. Nasz nieskończony smutek może być uleczony tylko przez nieskończoną miłość. Kochani, bardzo kocham to zdanie papieża Franciszka. Wiem, że ono jest oczywiste. Kochani, ja mam taką teorię od dawna. Ci, którzy mnie może tam gdzieś słuchacie od dłuższego czasu, to już pewnie ją słyszeliście wielokrotnie. Ja uważam, że Pan Bóg stworzył człowieka z tak zwaną, w moim języku, wielką dziurą. To nie jest błąd, to nie jest pomyłka, to nie jest tak, że coś poszło nie tak Panu Bogu. Tylko Pan Bóg stworzył człowieka z wielką, nieskończoną dziurą. To jest to, co papież Franciszek nazywa nieskończonym smutkiem. Czyli nieskończonym niezaspokojeniem, nieskończonym głodem, nieskończonym pragnieniem. I kochani, jedynym, czym można zaspokoić coś, co jest nieskończone, no to to, co jest nieskończone. Tylko nieskończonym można zaspokoić nieskończone.
Kochani, my w tą dziurę tego smutku, tej tęsknoty, tego pragnienia, tego głodu wrzucamy tysiące rzeczy. I nie chodzi o to, że one są bezwartościowe, nie chodzi o to, że tam są tylko złe rzeczy, nie. Czasem tam wrzucamy piękne i dobre rzeczy. I bardzo dobrze, bo trzeba piękne i dobre rzeczy wrzucać w swoje serce. Ale kochani, żadna z nich, chociaż byłaby najpiękniejsza na świecie, nie zaspokoi nas w pełni. Może nam dać pewien przedsmak zaspokojenia, może nam pokazać kierunek zaspokojenia, może być częścią zaspokojenia. Ale zaspokojeniem jest tylko i wyłącznie Pan Bóg. To jest to zdanie świętego Augustyna, bo de facto to Franciszkowe to jest trochę taka trawestacja tego, co powiedział święty Augustyn, nie? Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Kochani, żaden człowiek, który nie znajdzie swojego spoczynku w Bogu, czyli nie spotka się z Bogiem, nie zjednoczy się z Nim, nie wejdzie z Nim w wielką bliskość i miłość, nigdy nie zazna zaspokojenia swojego nieskończonego smutku. Lubię to franciszkowe nieskończony smutek, nie? On wie, jakie to jest bolesne. On wie, że to nie jest tylko chwilowa, czasowa jakaś tam niedogodność. To jest nieskończony ból, nieskończony smutek, nieskończone pragnienie, nieskończony głód, niewyczerpane. Tylko ktoś, kto jest nieskończony, może to zaspokoić. Tym kimś jest Pan Bóg. Kochani, wiem, że pewnie dla części z was to oczywiste, ale zobaczcie, nawet jeżeli to jest oczywiste, to my i tak, mimo że to jest oczywiste, niekoniecznie u Niego szukamy tego zaspokojenia. Zostańmy dzisiaj z tym zdaniem. Tylko u Boga mogę znaleźć zaspokojenie moich nieskończonych potrzeb, bo tylko Bóg jest nieskończony. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam za to pierwsze spotkanie w tym tygodniu. Jak widzicie, jestem w pracowni Tomka Biłki, ale ona już jest też w takim jakimś rozkładzie, bo się tu już pomału wyprowadzamy z Zielonej. No jeszcze oczywiście ze dwa miesiące. Tak się w ogóle chyba szykuję, że może być taki czas, że ja tu sam zostanę, bo nie jest taka szansa, że pójdą wcześniej, a ja póki co nie mam gdzie mieszkać w tym drugim klasztorze, więc nie wiem. Będę sobie mieszkał sam w tej kamienicy. Ale właśnie Tomeczek Biłka już trochę się tu pakuje, więc zostały już takie rzeczy. No właśnie, kościół w remoncie. To jest w ogóle dobry, dobry obraz. Kochani, widzimy się jutro i widzimy się przez cały ten tydzień we franciszkowych klimatach. Życzę wam pięknego dnia, bardzo wam błogosławię, bardzo was ściskam. Miejcie się proszę najlepiej na świecie. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, pa!